Piąte otwarte Mistrzostwa Opola w Steel Dart. Ze mną kolejny, kolejny człowiek z plakatu. Radosław Świstek.
Witam wszystkich.
Cześć, Radziu. Radosław, niesamowicie pozytywna osoba, w Opolu gra już od lat, zawsze, niemalże zawsze wygrywa, chyba że Krzysiu Engel się pojawi na turnieju klubowym, to wtedy jest ostra rywalizacja i albo jeden, jeden albo drugi.
Dinozaur. I kilku jeszcze innych chłopaków, tak.
Radziu, e, piąty raz już jesteś od samego początku?
Nie, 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 nie. Yy, czwarty raz, czwarty raz, tak, tak.
Czwarty.
Za każdym razem próbuję tutaj spotkać starych znajomych, dobrze się bawić, pogadać, wymienić doświadczenia i, i pograć.
Jak, jeżeli chodzi o wyniki, jak było najlepiej, pamiętasz?
Yy, nie pamiętam, Kubuś, nie pamiętam. Yy, no nie pamiętam.
Okej.
Yy, siedemnaste miejsce chyba, siedemnaste, wczoraj trzecie.
Okay.
Uuu, czyli to jeden z lepszych moich takich życiówek.
Gratuluję. Jest progres, jest progres. Jeszcze tarcza finałowa wleci.
Tak, jest.
E, dobrze, Radziu, grasz już od lat.
Wielu.
E, grasz, bo lubisz.
Gram, bo lubię.
Grasz, bo sprawia ci to przyjemność. I czy to możemy traktować jako te najważniejsze rady dla osób, które zaczynają grać w darta, które są na samym początku? Jakie byś trzy takie dał, bo pytałem o to chłopaków i ciebie też zapytam. Trzy rady dla początkujących darterów. Na co zwracać uwagę, na co nie zwracać uwagi i czym się nie przejmować.
Hmm, trudne pytanie, panie redaktorze.
Ja wiem. Proszę bardzo.
E, nie zniechęcać się na pewno. E, walczyć, pokazywać się na turniejach, nie bać się gdzieś pojechać, jak jest możliwość. E, słuchać rad e, doświadczonych zawodników, to na pewno, na pewno sobie to przełożyć przez swoje synapsy.
Ja słucham, nie? Co tydzień przychodzę i słucham i nic z tego nie wychodzi.
Tak, nic z tego nie wychodzi.
Nie, dobra, ale już tak zupełnie poważnie. Jak ty oceniasz ten turniej? No bo grasz u nas lokalnie w turniejach klubowych, bywałeś też na turniejach w kraju, ale organizacyjnie możemy być dumni jako Stowarzyszenie Steel Darta z tej organizacji?
Jak najbardziej. Musimy być dumni, bo myślę, że tutaj robota, jaką wykonuje stowarzyszenie, Jacek, Marcin i reszta chłopaków i dziewczyn, no to z-, zasługuje na szacunek i myślę, że osoby, które są za nami na sali, czyli te trzysta osób, które przyjeżdża i ta liczba się zwiększa z roku na rok, prawda, chętnych do, do uczestnictwa w naszym turnieju, mówi sama za siebie.
No i jeszcze te okoliczności są świetne, nie? Bo możesz sobie wypocząć.
Okoliczności tak, pogoda nas rozpieszcza, no także zapraszamy za rok na pewno.
Pogoda zawsze zamówiona. Ostatnie krótkie pytanie, Radek yy, mówi, że trzecie miejsce wczoraj, to co, jest, jest, jest forma i dzisiaj finał?
Rozgrzewkowo. <laughs> Tak, jest forma i dzisiaj finał.
Jest forma, dzisiaj finał, Radosław Świstek, trzymamy za słowo.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.